Nie, nie jestem naj, najbardziej odpowiednią osobą, żeby, żeby tutaj o, o wszystkim mówić. Z mojej perspektywy z boiska, no to na pewno były mecze, gdzie uciekały nam te punkty przez palce. Tak naprawdę przegrywaliśmy czy remisowaliśmy na własne życzenie. I, i potem y, sytuacja robiła się nieciekawa i, i, i też chwała zespołowi za to, bo, bo był taki moment na wiosnę, że, że graliśmy no, po prostu słabo, styl był bardzo słaby i te inne zespoły, które, które tak naprawdę były skazane na pożarcie, czy Śląsk, Lechia, zaczęły grać nieźle w piłkę i punktowały. Ale tym bardziej chwała nam za to, że po prostu wyszliśmy z tej sytuacji i się utrzymaliśmy. Przez ten sezon, który był, trzech trenerów mieliśmy, dwóch dyrektorów sportowych, w sumie teraz trzeci. Dużo zmian, mało stabilizacji, to też na pewno nie pomaga. Myślę, że dużo łatwiej jest, gdy, gdy jakaś jest jedna filozofia, jedna, jeden plan i, i jest to krok po kroku realizowane.